Witam serdecznie na moim kanale Zodiakalne Byki. Bardzo miło mi jest Was poznać. Zachęcam do obejrzenia takiego pierwszego filmiku zatytułowanego Nowy Kanał, bo tam mniej więcej opowiedziałam, czym będę chciała się zajmować, więc zapraszam. Jeśli ktoś ominie ten filmik, to się nic nie stanie. Oczywiście na bieżąco będę, będę z Wami tutaj rozmawiać i, i będę chciała tutaj Wam przekazywać, czym będę chciała się zajmować. Oczywiście są to moje pierwsze filmiki, więc ja tutaj jak najbardziej raczkuję. Bardzo będę wdzięczna za lajki, za subskrypcje, bo wiem, że muszę ich trochę uzbierać. Jest to mój pierwszy film, pierwszy otworzony kanał, więc tak naprawdę Wy będziecie ze mną współtworzyć to wszystko i ze mną startować i dzięki Wam oczywiście będę mogła tutaj istnieć, bo jeżeli Was nie będzie, to po pierwsze nie ma to sensu, po drugie wiem, że ten mój filmik nigdzie nie, nie dotrze. Więc y, jeszcze raz y, witam Was serdecznie, y, Zodiakalne Byki. Na początek taki horoskop chciałam od siebie zrobić na maj dla Was, na pracę, finanse oraz, oraz na związki partnerskie, w jakich jesteście, bądź może, może będziecie. Tak na, na sam początek. No to co, to zaczynajmy w takim razie, kochane byki. Poprosimy karty dla byków, zodiakalnych byków na maj dwa tysiące dwudziesty. Maj dwa tysiące dwudziesty. Dla zodiakalnych byków, dla osób spod znaku byka. Na pracę i finanse oraz na związki. Hmm. Praca i finanse i związki partnerskie. Maj dwa tysiące dwudziesty. Pokażcie karty. Byki. Zodiakalny byk. Dobrze. Zobaczmy. Początek maja w pracy i finansach. Praca i finanse dla byków na początku maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Środek miesiąca. Koniec miesiąca.
Hmm. I jaka jest rada na miesiąc maj w pracy i finansach dla byków? Jaka jest rada? Mhm. Dobrze. I związki. Relacje, związki partnerskie dla byków na maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Początek miesiąca. Środek miesiąca. Koniec miesiąca. I rada w związkach. Mhm. Dobrze. Więc tak, kochani, jeśli chodzi o pracę, to też często się przekłada na finanse, ale nie zawsze oczywiście. W pracy na początku y, macie y, oczywiście bardzo dużo pracy, bym powiedziała, tak? Ale to będzie y, praca, w której już jesteście i może tak być dla niektórych, że czasami jest to praca cięższa niż, niż właśnie finanse z tym związane, czyli pracujecie więcej niż otrzymujecie, tak? Natomiast no, jest to praca dobra, stała. Czasami trzeba mm, poświęcić tej pracy trochę, żeby później móc mm, z tego mieć jakieś korzyści. Dlatego, że i tak możecie się czuć na początku maja, że robicie więcej niż, niż powinniście, tak? Że dajecie z siebie więcej i nic tutaj z tego nie ma. Natomiast w środku maja mamy cztery pentakle, w ogóle bardzo ładnie macie tutaj podkreślone te finanse i pracę. Cztery pentakle to jest właśnie to, że my mamy po pierwsze stałą pracę, ten dochód się nie zmienia, czyli de facto nie odczujecie strat, może nie będzie rzeczywiście jakichś zysków większych. Natomiast, natomiast na pewno jest to bardzo pozytywne tutaj, bo, bo, bo jak gdyby no, karty chcą nam pokazać, że w którąś stronę gdzieś zmierzacie z tą pracą, więc na pewno nie powinniście się martwić, absolutnie, tak? Koniec maja to jest siódemka, siódemka pucharów. No tutaj <laughs> oczywiście siódemka pucharów to jest taka karta, która mówi trochę o iluzjach, więc myślę, że nawet sam miesiąc maj, słońce i I ta pogoda, która nas wypchnie, mam nadzieję, wszystkich nas z domu, doprowadzi do tego, że będziemy mieli po prostu różne potrzeby, różne, różne wizje. To jest taka trochę karta iluzji, takiego wszystko byśmy chcieli, ale nie wiemy tak naprawdę czego. Bo ta praca jest stabilna, coś przynosi, ale my byśmy coś chcieli, ale to nie do końca wiecie, co byście chcieli, więc gdzieś tam takie myśli się mogą pojawiać, bo trochę, trochę tutaj pomysłów może wpadać, bo ciepło, bo słońce, bo wakacje niebawem. I myślę, że stąd gdzieś tutaj takie, takie coś zaistnieje.
I oczywiście no, myślę, że każdy z nas powinien sobie w ten sposób gdzieś tam coś wyobrażać i marzyć, bo y, oczywiście warto zawsze, ale nie, nie przykładajmy do tego większej uwagi. Uważam, że powinniście się skupić na tej pracy, którą macie. Dla osób, które tej pracy nie mają obecnie, to jest taka możliwość, żeby tą pracę znaleźć, tak? Ale oczywiście y, będzie to y, praca, która, tak jak wspomniałam na początku, yy, możecie znaleźć pracę, która nie będzie adekwatna do, yy, do wynagrodzenia, czyli możecie yy, poczuć się, że jednak, yy, no tak, ale ja tutaj yy, mam tyle pracować, taki zasób mam obowiązków, a, a pieniądze takie nijakie, tak? Yy, więc tak może być, natomiast yy, to może się wszystko zmienić, ponieważ no, yy, wiadomo, że tutaj no, w ciągu pół miesiąca nagle nie określimy, czy ta praca nam przyniesie jakieś skutki, natomiast, natomiast no, warto zawsze spróbować, bo od czegoś każdy zaczyna, nikt od razu niczego nie ma od razu, tak? Ani podwyżki, ani awansu, ani, ani ktoś, kto ma swoją działalność, nie ma od razu tylu klientów, więc, mm, więc uważam, że próbować trzeba. Osoby, które tej pracy nie mają, może się pojawić taka propozycja. Oczywiście, jeśli ktoś wyjdzie z domu, no bo umówmy się, jeżeli ktoś leży na tapczanie i ogląda telewizor, to tam się nie wyświetli. Zapraszam, zapraszam panią, pana do pracy do mnie, tak? Więc pamiętajcie, że ten krok musicie wy tutaj zrobić w tym kierunku, ale na pewno coś dla was będzie. Więc jeżeli się obawialiście, bądź, bądź ten okres nie był dla was za dobry, to możecie spróbować, tak? Natomiast wszystkie osoby, które mają swoją pracę, czy to jest etat, czy to jest własna działalność, to jak najbardziej tutaj no, pracy będzie wymagała, ale myślę, że chyba wszyscy takim będą mieli okres, bo jednak musimy ten rynek tutaj pracy odbudować, więc każdy z nas gdzieś tam no, tą pracę musi wykonać, żeby to wszystko od nowa odbudować. Nawet, a najbardziej chyba osoby, które mają swoją działalność, za co oczywiście trzymam kciuki, wszystkie byki, które macie swoją działalność, żebyście to odbudowali. Wiem, że te zyski nie będą jakieś takie spektakularne, ale, ale tu jest pokazane, że mogą przetrwać. Rada, jeśli chodzi o waszą pracę, finanse, to jest taka, żeby nie robić czegoś za wszelką cenę, tak? Żeby no po prostu w głowie nie, nie tworzyć sobie takich myśli jakichś takich autodestrukcyjnych, tak, dla siebie, bo piątka mieczy to jest takie pyrrusowe zwycięstwo, tak się o tym mówi, tak, że coś mi się udało, to ja już teraz nic nie muszę robić, wszystko się samo zadzieje i, i tak w myślach sobie coś układamy, jakieś scenariusze i, i to na pewno tak będzie. No natomiast no, taka jest rada, żeby mm, absolutnie czegoś takiego tutaj, mm, żebyście w głowie sobie nie tworzyli, no bo miecze to jest intelekt, więc to tak naprawdę y, nie starajmy się prze, przechytrzyć samych siebie, tak? Nie ma czegoś takiego, że y, coś się samo zrobi, tak? Więc, więc de facto Nie twórzmy takich, takiego złego scenariusza sobie w głowie gdzieś tam, bo, bo to jest po prostu niepotrzebne, tak? Proszę pozytywnie myśleć, głowa do góry, naprawdę bardzo fajne karty, więc światełko, tak jak się zaczął, zaczy, zacznie maj, tak, tak, tak myślę, że dla Was też się fajnie zacznie. Jeśli chodzi o związki i relacje partnerskie, czyli tak zwane, tak zwane uczuciowe y, związki, y, w jakich jesteście, bądź może będziecie niebawem, właśnie może w maju, bo tutaj osobno nie stawiam na singli, ale też będę chciała takie filmiki robić oczywiście dla par i dla singli, ale to myślę, że tak osobno już coś tutaj dla Was będę robiła. W związkach myślę, że fajnie wszystko ruszy, bo początek maja pokazuje tutaj, że tak troszeczkę byliśmy zamknięci, troszeczkę tak każdy gdzieś tam duchowo, duchowo się gdzieś tam w czymś zagłębił, także gdzieś tam każdy coś skrywał, coś nie, czegoś nie chciał pokazać, jakieś tajemnice gdzieś tam ktoś skrywał w tych waszych relacjach. Natomiast, no bo każdy dzisiaj w dzisiejszych czasach może nie czuć się komfortowo, tak, w tych zamkniętych domach i co niektórzy stracili pracę z was na pewno byki, bo przecież wiadomo, że jest was wiele, każdy ma inną sytuację, tak? Natomiast w połowie maja i końcówce maja tutaj jest pokazane, że idziecie do przodu, tak? Idziecie do przodu w tym związku. Może tak być, może tak być, że dla niektórych to będzie jakieś takie przewartościowanie tego związku, to znaczy, że gdzieś tam coś zostanie odkryte i, i ucięte, czyli dla jednych byków może to być takie zakończenie relacji jakiejś, o której gdzieś tam w dłuższym, w dłuższej perspektywie ktoś myślał, że gdzieś ten związek tutaj nie był uczciwy do końca z którejś ze stron i, i ta osoba po prostu ucina, odjeżdża i zaczyna tworzyć jako rada coś nowego. Tak może być. Natomiast dla osób, które są w, w, w związkach i jak gdyby tutaj jakieś odejścia nie mają racji bytu, bo takie też są, to to znaczy, że po prostu taka stagnacja w tym związku, to takie zasłonięcie się, takie odsunięcie się duchowe, mąż bądź partner, partnerka w jednym pokoju, ja w drugim, bądź jedno czyta, drugie, nie wiem, poszło coś na spacer, rozbieganie się między sobą. Może tutaj jak gdyby się zmienić, że ruszycie do przodu, że jak gdyby wyjdziecie trochę na, do ludzi, tak jak większość z nas, no bo tak jak wiadomo, pandemia nam na to poz- nie pozwalała do tej pory, byliśmy wszyscy w zamknięciu i jak gdyby ruszycie do przodu z nowymi pomysłami, z nową, z nową energią, coś się w was obudzi, tak? I rada jest oczywiście, żeby jak najbardziej te horyzonty poszerzać, żeby wyjeżdżać, żeby czegoś szukać, tak, żeby, żeby ten związek nabrał od nowa jakichś takich tutaj nowych takich wiatrów w żagle, tak? To tak to widzę dwojako, no bo wiadomo, że nie wszystkie byki będą kontynuowały związek i, i, i gdzieś tam z niego tylko wychodziły po jakimś takiej stagnacji, ale też dla niektórych to tutaj może być jakieś odejście, poznanie kogoś nowego i, i też, i też spojrzenie na, na życie z innej perspektywy, dalej po prostu w rozwoju, że to, co było kiedyś, to nie znaczy, że to, co będzie, będzie gorsze, a może właśnie nie, bo właśnie karty pokazują, że to będzie gdzieś tutaj coś nowego, tak? Nie jest to czytanie indywidualne, więc, więc dlatego uogólnienie tego w ten sposób tu mogę przedstawić. Ogólnie, ogólnie nie są to złe karty, tak? Jeśli chodzi o, o kartę na dnie, no to mamy tutaj oczywiście sześć pentakli, to jest takie, myślę, że w przypadku obydwóch tutaj, czy w pracy, czy w związkach, to tak naprawdę pod spodem kochankowie, co jeszcze bardziej podkreśla, to jest takie dawanie i branie. Pamiętajmy, kochani, że żeby to wszystko miało równowagę, żeby to wszystko i w pracy, i w związkach się wszystko jakoś kleiło, musimy i dawać, i brać jednocześnie, tak? Y, y, razem, razem z, po prostu stworzyć partnerstwo, czy to w pracy, czy w związkach. Czasami tak jest, że każdy potrzebuje jakiegoś tam, mówię teraz o związkach, y, takiego odosobnienia, co o czym mówię też cesarzowa, y, znaczy nie cesarzowa, przepraszam, tylko arcykapłanka. To jest taka, y, to jest takie po prostu odsunięcie się duchowe. Y, To jest bardzo intuicyjna, intuicyjna postać, tak? Ale też bardzo duchowa. To jest, to jest taka osoba bardzo wrażliwa i czasami my gdzieś się schowamy właśnie za taką postacią, tak? Yy, oczekując czegoś, tak? Natomiast no tutaj te karty na dnie chcą nam, chcą nam powiedzieć, że bądźmy, bądźmy po prostu dla siebie nawzajem, nie tylko ja komuś, ale ktoś mi i, i twórzmy to partnerstwo i biznesowe, i w pracy, i w związkach. I starajmy się patrzeć trochę dalej niż za te kłopoty, które tutaj każdy gdzieś na pewno jakieś mniejsze czy większe ma, bo zawsze można z tego jakoś wyjść. Więc wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie byczki. Bardzo mi jest miło Was poznać na moim kanale. Ja się go dopiero uczę, więc jeśli czegoś nie powiedziałam jeszcze, to, to na pewno gdzieś to będzie po kolei się rozwijało. Proszę oczywiście o jakieś komentarze, o lajki, o te subskrypcje, bo wiem, że są mi one potrzebne. Patrząc się na swój kanał, widzę zero subskrypcji <laughs> i wiem, że ileś ich muszę mieć, więc nie wiem, gdzie ten filmik na razie dotrze bez tych subskrypcji, jak to będzie wyglądało. Natomiast no, wierzę, że na pewno jak wszędzie każdy ma swoich zwolenników, sprzymierzeńców bądź nie, więc myślę, że też znajdą się osoby, które będą chciały się ze mną tutaj, ze mną razem rozwijać i ze mną współistnieć na tym kanale, za co już Wam z góry serdecznie dziękuję.
Życzę Wam pięknego miesiąca maj. Oczywiście jeśli chodzi o czytanie na następny miesiąc też się to pojawi, ale pomiędzy obserwujcie oczywiście mój kanał, bo będę y, chciała y, coś jeszcze w tym maju porobić tutaj dla, dla Was wszystkich y, i może będą jakieś ciekawe rzeczy, y, więc zapraszam serdecznie Was y, i jeszcze raz miło było Was poznać. Pozdrawiam.